Cześć kochani, witajcie na kanale Poziomka. Dzisiaj zapraszam Was na strażacki odcinek. Kojarzycie tego pana? Dzielnego strażaka Sama oraz równie dzielnego strażaka, tylko że psiaka, czyli Marshalla z Psiego Patrolu.
Oraz koniecznie
Koniecznie zostańcie razem ze mną w tym odcinku, a będą Was czekać wspaniałe niespodzianki. Zapraszam do oglądania. Sam, Sam, przyjacielu, dzięki wielkie za pomoc. Nasza dwójka uratowała chyba całe miasto. Zgadza się. Marshall, to była spektakularna akcja. Gdy ty wjechałeś ze swoją armatką wodną, po pożarze nie było ani śladu. Sam, muszę ci przyznać, że to był bardzo długi i ciężki dzień. Nie miałem pojęcia, że ten pożar w lesie jest taki gigantyczny. Jestem wykończony. Chyba musimy chwilę odpocząć. Oczywiście, że tak, przyjacielu. Odłóżmy tylko nasz sprzęt, odstawmy wozy strażackie, a ja zapraszam Cię na mały poczęstunek. O, jedzenie! Uwielbiam po takiej akcji coś zjeść. Szczególnie coś słodkiego. Sam zrobisz jakiś deser? Będzie deser, będzie czekolada i będą niespodzianki moje własne, firmowe. W takim razie to ja już nie mogę się doczekać. <laughs> Strażaku Samie, ty zawsze masz świetne pomysły. Dzielni strażacy po bardzo długiej akcji gaszenia pożaru w lesie, głodni i zmęczeni, no to chyba należy im się jakaś niespodzianka. A oto właśnie ona, gigantyczna porcja czekolady, poczwórna. I to do tego jeszcze z niespodziankami. Ach, o to ci chodziło, że to twoja firmowa niespodzianka. Czekolada od strażaka Sama. Sam, jak ty to zrobiłeś? Nie dopytuj się tak, Marshall. To moja słodka niespodzianka i tajemnica. Niespodzianka i to poczwórna. Strażak Sam. Zobaczcie, jak tutaj pięknie wygląda. W takim stroju strażackim trzyma wąż i chyba psika wodą. Najprawdopodobniej jest jakiś pożar. Mamy w środku aż 4 jajka z niespodziankami. A niespodzianki oczywiście są związane z bajką Strażak Sam. Odznaki, naklejki, gumki, figurki, a nawet wozy strażackie. Czekolada, czekolada, czekolada! Już nie mogę się doczekać! Sam, otwieraj! No dobra, <laughs> Marshall, skoro tego chcesz, to wyciągamy jajka. Póki co są schowane tutaj w środku.
Wow, zobaczcie! Wyturlały się wszystkie cztery niespodzianki. Wyglądają tak. Zwykłe jajka zawinięte folią, takim sreberkiem. I mamy logo strażaka Sama oraz naszego głównego bohatera. A teraz szybciutko na dole w komentarzu napiszcie sami albo poproście rodziców, aby napisali, który z tych strażaków jest lepszy. Marshall z Psiego Patrolu, czy też może dzielny strażak Sam. Wybierzcie swojego ulubionego strażackiego, dzielnego przyjaciela i faworyta, a ja otwieram moje jajka niespodzianki. I to aż cztery. Zaczynamy od pierwszego jajeczka. Oczywiście mamy tutaj czekoladę przepyszną, brązową. No i jest nasze pudełko z niespodzianką. Na razie nie widać, co tam jest w środku. A w środku <gasps> figurka! Ale czad! Ale nie jest to strażak Sam. To jest pan komendant! Ojej, nie pamiętam, jak ma na imię, ale to jest szef remizy strażackiej. Szef wszystkich strażaków. Ubrany jest w taki mundur, ma niebieską marynarkę, żółte spodnie i biały kask na głowie. Dodatkowo nasz pan komendant ma jeszcze siwe wąsy. Na ulotce mamy pokazane znaczki we wszystkich językach świata, jakąś jeszcze instrukcję, czy też komunikaty różne i całą kolekcję wszystkich zabawek. Tak jak Wam pokazywałam wcześniej, chciałabym trafić na może wóz strażacki albo tę łódkę strażacką i fajnie byłoby trafić na jakąś z odznak. Czas na kolejną niespodziankę. Moją figurkę odłożyłam sobie tutaj na bok. Znowu porcja czekolady, gigantyczna, aż mi się tutaj pokruszyła. Muszę pozbierać czekoladę, aby mi się nie rozpuściła tutaj. Odkładam ją na bok, na deser oczywiście. I uwaga, uwaga! Kolejna figurka! Żeby tylko nie powtórka, nie powtórka. Nie. To jest strażak. To jest chyba ta dziewczyna, prawda? Ona również była w remizie strażackiej. Przyjaciółka strażaka Sama, przyjaciółka Elvisa. Tylko nie pamiętam, jak ona miała na imię. Jeżeli pamiętacie, to dajcie mi znać na dole w komentarzu. Ląduję tutaj obok. I kolejna niespodzianka.
Wow, ale <laughs> czekolada śmiesznie pęka. I trzymajcie kciuki, żeby nie było powtórki, żeby trafiła mi się może jakaś fajna figurka albo wóz strażacki. To nam... Chyba gumka! Wow, idealna do szkoły. Co prawda szkoła zaraz się kończy, niedługo wakacje. Sprawdźmy tylko, bo z tej strony gumka jest biała, ale z drugiej strony jest Elvis! Wow, lubię tego bohatera. Wiecie co, on potrafi pięknie śpiewać niczym Elvis Presley. Jaka fajna pozycja. Elvis tutaj jest chyba podczas jakiejś akcji. Trzyma butlę z jakąś pianą albo z jakimś środkiem do gaszenia pożarów. Gumka jest bardzo fajna. Oczywiście możecie ją wykorzystywać w szkole, wrzucić ją do piórnika albo trzymać po prostu w biurku. Ostatnie jajko, niestety, tak jak Wam mówiłam, mam tutaj je tylko 4. I mamy teraz... Wow, zobaczcie, znowu tak samo niespodziankę w takim przeźroczystym jakby jajeczku. Tutaj nie ma różnych kolorów jajek. I uwaga, uwaga, figurka! Znowu jakiś strażak. Nie wydaje mi się, żeby to był strażak sam. Ja zaraz zobaczę, czy mamy tutaj figurkę strażaka sama. Może to jest on? Wow, słuchajcie, byłoby fajnie. Tak wygląda. Stoi na baczność, chyba przed komendantem. Zobaczcie, tak prezentują się te figurki. Powiem Wam szczerze, że one jakoś mnie tak nie zachwyciły. Chyba lepsza jest nawet ta gumka do mazania. Ją przynajmniej można wykorzystać w szkole albo podczas jakichś prac. Szkoda, że nie trafiła mi się odznaka, bo na pewno fajnie by wyglądała. No ale mam za to zestaw 3 figurek. Wow, strażaku Samie, to na pewno twoi przyjaciele z remizy strażackiej. Ale ekstra! No, powiem Ci szczerze, że trochę Ci zazdroszczę tych jajek z niespodziankami. Dobra, dobra, przyjacielu, ja już wiem, o co Ci chodzi. Ty mnie tutaj nie zagaduj, bo ja wiem, że Ty to masz ochotę na czekoladę. Przepraszam, ale ja się nie powstrzymam. Ja nie dam rady. Kocham czekoladę. Kocham ją jeść, kocham ją pić i kocham desery czekoladowe. A ta tutaj wygląda tak apetycznie, że mam ochotę ją od razu zjeść. Strażaku Samie, chodź, dołącz do mnie! Jestem, jestem. I oczywiście skuszę się na kawałek czekolady, żeby mieć siłę Energię i moc do kolejnych ważnych strażackich akcji. Mam nadzieję, kochani, że strażacki odcinek ze strażacką czekoladą Wam się spodobał, że lubicie przygody strażaków, czy to Marshalla, czy też strażaka Sama. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Do usłyszenia, pozdrawiam Was. Pa, pa!